Siemanko, siemanko, dzisiaj będę nagrywał Fortnite, już ja można powiedzieć, że arenkę sobie zagramy trio z Maciusiem i z Fifim, to więc bez takiego przedłużania zbytniego, to normalnie trójki, tylko areny, szybko wlatują na kanał, to więc nie wzlegaj, tylko zostaw łapkę w górę i subika. No i co, zaczynamy, nie śpimy, nie, raczej jak to szło to powiedzenie, nie śpimy, tylko gramy, coś takiego, ale chyba pewnie zepsułem to powiedzenie, ale dobra. No i gitara. Jak będzie oczywiście 20 łapek w górę pod odcinkiem, to od razu będzie kolejny odcinek, albo z jakiegoś challenge'u można zrobić, albo oczywiście jakąś luźną gierkę, coś takiego. Piszcie oczywiście wszystko w komentarzach, macie jakieś propozycje, lub na Discordzie. Oczywiście Discord jest link na dole, w opisie będzie pewnie. I na czacie też możecie napisać ogólnie. Czy ja będzie ogólnie, że co lepiej zrobić jakiś challenge, czy normalne odcinki robić do czasu do czasu. A jeszcze mi powiedzcie tak od razu na wstęp, czy chcecie w ogóle serię dalej z Devil May Cry. Weźcie mi napiszcie, będzie mi bardzo miło, bo będę wiedzieć w ogóle, czy robić dalej, czy ją nie robić. To więc no, nagrywa się i gitara. Tu, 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 tu.
Gdzie lecimy?
No, Fifi jakby co, nagrywara włączona i nagrywam odcinek. Proste.
Dobrze. Lećmy po prostu na rynek, bo jak lecimy na te poboczne, to nam nie wyszło, teraz nam wyszło, jak polecieliśmy na rynek.
Dobra. Więc jak nie siądzie gra, tak czy później wleci odcinek, żeby było po prostu coś na kanale. Nie może uda nam się coś tam wykierować, coś tam wygrać. A jak nie będzie nawet mniejsze miejsce, no to tak czy później wrzucę, żeby po prostu było coś na kanale. Bardzo fajnie będzie po prostu, że żyję w ogóle, nie samymi streamamy oczywiście. Ale tak czy później można wyjść na streamy zawsze o godzinie 20, o 21, coś takiego. Jak się spóźnią, to znaczy, że na Discordzie zawsze piszę. To więc no, dobra, już nie ma żadnych takich, już w ogóle, już wam nic nie mówię. Tylko teraz się skupiamy na grze. Ogłaszania parafialne już skończone, jak to można powiedzieć. Dobra, oczywiście tu już nic nie widzę. No i pompa. No. No, aha, no ja nie mam tego. Dobrze, dzięki Maciuś. Uratowałeś mnie, ja powiem ci szczerze, na serio bardzo uratowałeś.
Dostał Łaciu ma 69 minus. Brawo, dałem mu minus 69.
No teraz szybko, szybko to robimy.
Czemu z pompy nie bił? Co jest?
Mam typa jednego.
Idę.
Ale nie, ani nic na serio nie mam.
Na mnie Maciuś i ja. Brawo Maciuś,
Dobra, dobra, dobra. Mam tu emeczkę jakąś.
Brawo Maciuś.
No i klasa, dobra. 3 kile na dzień dobry.
Masz heala? Tam jest, dobra.
Nie mam nic.
No ty, ja nie wiem, czy mnie wcześniej ścięło troszeczkę.
Czekaj. To Maciuś. Ten i masz.
Typ.
Chodź do niego.
Mam typa. Oj, dupa. Mam mieczyk. Uciekam.
Dobra.
Elo, elo, elo. Dobra. Czekaj, uważajcie, bo mieczyk. Rzuca. Fifi, chodź do mnie szybko.
Zostaw.
Dobra.
Niech wychyli, to ja mu pokażę stary takiego aima. Na dole jeszcze jeden tutaj.
Dobra.
Do 130. Chłop we mnie snajpi tam.
On jest u góry na cały czas?
Dostałem mieczem na dziurę. Super.
Minus 13.
Trafił mnie stąd.
Weź tam spam ktoś.
Nie ma macu, bo to przerzucił mu już na metal.
Czemu go nie dojedziemy?
Bo ja mam 100 HP tylko.
To chodź tu do mnie, dam ci potki. O, tutaj. Lepiej. <coughs> Dobra, idę. Idę do niego.
Nawet nie wiem, gdzie on jest.
A tu jest. Minus 34. Tutaj jest. U mnie.
U mnie dwóch.
Nie ma tu nikogo, myślałem, że jest. Jest, dobra, idę. Nie ma keba, leży, dobra. Łap, apteczkę weź, Maciuś, i masz 50 jeszcze, jak chcesz.
A ja tam wziąłem lochaka, panowie.
O, udało ci się ten, no i gitara, dobra.
Pięknie, ładnie.
Teraz się weźmie to. Się zamieni na to. No i klasa.
Cześć, tu u mnie biega. Ty biega. Biegnie do was.
Dobra, widzę, widzę go, widzę go.
To na czerwonego masz, na czerwonego masz. Opłacało się mieć tego lochaka.
Ja ma keba. O kurde, spadłem.
Leży.
Zabierz go?
Tak.
Dobra. Zadałem mu za 100 ileś.
Wow.
Ma ktoś życie lub aptekę szybko?
O.
Tu masz ten sprayik.
Dobra, no i klasa. Tu macie 50. Ktoś stakuje 50?
Nie, nie.
To w ogóle ulepszona skrzynka jest.
No to ci pokazuję wszystko. Każdą skrzynkę.
Wiesz to wiesz.
Albo spleszę wezmę, no skitu to będzie lepszy plan.
Wiesz to ten skara sobie, bo ja mam.
Czekaj, ja muszę się wysmarkać, czekajcie chwilę. Na odcinku szybko. Albo może nie. <laughs> Dobra, jestem. O, znaczy nie chcę. No dobra. <coughs> No, śmieszy się to?
No.
Czekaj, wyrzucę cię i zaczniemy, będziemy się z FIFI śmiać.
<laughs>
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. No chodź, no chodź, no rzucaj, rzucaj, no chodź, no. No rzucaj, no dawaj. Dzięki. Dzięki, potrzebowałem właśnie tam iść. To się nazywa 200 IQ.
Dobra, zobacz, żeby odcinek nie był nudny, trzeba iść sprogować.
Biegniemy po nich. Dobra, biegnę na tych chłopów.
Gdzie oni są?
No zobacz sobie.
Tak, poza zonę chce się iść.
No.
Nie, to nie idę.
W sensie chodźcie tam, i tak będą w naszą stronę szli pewnie.
Ja tam idę.
Przynajmniej muszę iść w naszą stronę, żeby iść do zony, nie? A są tutaj już przed nami oni.
No. Widzimy dur.
Widzę.
Są tu.
Krak.
Chłopcy 50-50 wjechał.
To nie jest krak. Ja nie mam kewu.
No mówiłem, żeby ktoś wziął.
Ja mam małe, ale dużych nie mam.
Minus 50, setka. Setka koło drzewa.
Plecy!
No i po co wam to było?
Jaki cringe tych pleców. Tu też, wszędzie. Masa już nie mam.
Typ mnie podchodzi. Aha, co to jakiś tryhard.
Będzie Kasperka gościu ładują nam.
No. No, bez kitu.
Dostał krak 108.
Ja go obejdę.
Ma typa na dole. Na dole.
Minus 105. Fioletowa.
No, tak.
No, 150 ma.
Dead.
150 ma fioletowa.
Biegnę, biegnę, biegnę. Chłop lecą tu.
No tutaj za rogiem. Dobra, ładnie.
Dead.
Zabijaj, zabijaj, zabijaj. Dobra.
Pomóż mi, stary, proszę.
Dobra. Jest dobrze.
Oni są tam dwóch dead.
Jeden, jeden tam jest, jeden, jeden. Jeden na dole.
Jeszcze dostał ode mnie. On, nie wiem ile.
No. Udało ci się?
O.
Da, karta szybko weź mi zrespie. A, resp, szybko zróbcie.
Dobra, karta i serio, respimy go.
Jakiego kartę?
Ty może nawet tutaj się dwa koła u mnie wbić teraz.
Dobra. Robimy tak.
To szybko, żebym też miał czas, żeby wziąć lód.
Legendarną pompę zostawiłeś.
Trudno. Na balon. Nie mogę respić.
No i klasa. Da, gdzie to? Gdzie to było? Gdzie wy się biliście? Tu, a. Ej, no kolejne typy tutaj oczywiście. Jak tu na dzień dobry zostaje. Trójka tu jest.
Nie, nie idź tam, nie idź tam.
Nie, idźcie, idźcie, uciekajcie.
Ja bym orał, ja bym orał. Strefy.
Nie no, dostałem takiego mindfucka teraz, że to ciu. Nie po co się popisujesz.
Pod odcinek.
Ta, no to już na Maciusia daję.
A Maciuś, wstaw to, co zrobiłem pod odcinek, proszę. Zmarnowałem na to 150 matce, więc musisz wrzucić pod odcinek.
Nie wrzucę tego, ja ci to mówię. <laughs>
Musisz to wrzucić pod odcinek.
Nie, nie, nie.
Tam gdzie są typy. Plecy, tu, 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 tu.
Po plecy.
Krak, prawie.
7-4.
Dojazd, dojedźmy go, nie jest solo.
Nie ma keba.
Ma kraka.
Dead.
Dobi. Dobra. Strefa jest.
Się healuje.
To weź go też uprzód. Dobra, ale budujcie się, budujcie się.
Chodź, tu siedzimy, stary. Siedzimy tu, ho.
Dwóch.
Ja nie chcę tych malinek jeszcze.
No, uciekajcie młotami, jak macie.
Idziemy tu, stary.
Ma dobry pomysł.
Dawaj.
No uciekajcie. Debile.
Tam chłop. 155 minus.
Było już pompy, pompa by już zabiła, powiem ci tyle, Maciuś.
A mam minus 150, stary.
Typa ma Maciek. Z boku.
Przepraszam.
Do łóżka, wyłączaj to. To już.
Dostał. A mam minus, stary, tak dużo, że to hit, no. Żyjesz ten duszek.
Co? No ja tam żyję
Krak,
Żyjesz tam?
cały czas.
krak, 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 krak.
Dobrze, że w grze też żyję.
No, było słychać tatuśka.
Tu jest krak.
No bo siostra u mnie siedzi, gościu, i
Tu jest.
mama, moja siostra ma iść spać, człowieku, a siedzi w pokoju.
White, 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 white.
Jeszcze jednego mam na chacie tutaj.
Młot, młot, młot. I bum. Ładnie.
Gdzie go wydupiło?
Opam.
Ty pomóż Fifiemu, ty, nie dobijaj go.
A, muszę młot wziąć.
Dead.
I ładnie. Bailando, ty. A bo wy nie macie mojej karty, zapomniałem.
Chodź do strefy.
<laughs>
Co tam leży?
Pompa złota.
No i 2K wbiliśmy. Znaczy no ja wbiłem 2K.
Dawaj launchpad.
Macie kilometr do mojej karty, zdążycie, ja ci wam to mówię.
Czekaj, nie strzelaj, nie strzelaj do niego. Jak przyjdzie bliżej. Podejdźmy bliżej.
Ło.
Biją się. Chyba. Dostał z miecza, dead!
Ładnie. Ja mam kewa u góry.
Krak.
Ja też jestem dead. Też jestem dead.
Aha, dead jestem. Nie wiem skąd. Z drzewa. Czaj, z drzewa.
Top 4.
Z drzewa?
Chłop, z drzewa, tak. On na drzewie kampił.
Top 4.
Czekaj, ja sobie obejrzę do końca, jestem ciekawy, kto wygra tego, to w ogóle.
Wywali cię.
Wali mnie?
Tak.
Dobra. To lekka kraksa, dobra. A dzięki, że byliście. Czwarte miejsce zajęte na ręce i dwa koła wbite. No i dzięki, że byliście. I siema.